Miał się manko z tej strony Ognista nas bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecrafta na moim kanale. I dzisiaj, słuchajcie, już byłam z moim smokiem u doktora, ale jeszcze tam u niego został, tylko chwila, o, to było w tamtą stronę. Muszę tam pójść po tego smoka. I doktor był chyba tam? Tak, nawet się świeci, tylko mam nadzieję, że ten smok dalej tam będzie, bo on jest taki nieposłuszny, jak widzieliście. Bo tutaj porozwalał nieźle, bo wydaje mi się, że to jest jego sprawka. O, jest. Ale duży jest strasznie, to nieuniknione. Jezu, ale strasznie laguje, nie wiem dlaczego. I wszystko ok? Dobra, on tutaj chyba grzeczny jest nawet, z tego co widzę, bo tutaj sobie grzecznie siedzi, nie ten. Ale dobra, idziemy do pana doktora. Dzień dobry, panie Kuan. Czy zbadał już pan mojego smoka i w ogóle? Cześć, zbadałem twojego smoka i wszystko z nim ok. Podaję mu siłę 2 i zwiększony skok. Teraz może już latać. Jeśli potrzebujesz jakiś mikstur, to możesz brać. Okej, dzięki. Kropka. Patrzcie, ile on ma tutaj mikstur. Ale super, że już zbadał smoka i wszystko z nim okej. O, tam jest. Patrzcie, jak ucieka. Jeju. W sumie to przed chwilą była noc, więc się nie dziwię. A dobra, zobaczymy, czy może latać. Bo jak pamiętacie, on po prostu nie potrafił. I mam nadzieję, że teraz już może choć trochę. Bo podał mu zwiększony skok, więc w sumie powinien chociaż skakać. I siłę 2, no to... Ale ja myślę, że on już wyzdrowiał. O, patrzcie, widzicie? Lata, lata, latał, latał, latał. Chodź tu, chodź tu, smoku. Chodź. On lata, ludzie. Nie, weź. Nie idź w gór. Nigdy w życiu nie idź tam. Tam jest pustynia, tam jest bardzo niefajnie. Tam jest za sucho dla takich mroźnych smoków jak ty, więc musisz... W ogóle ta klatka dalej tutaj jest. Będę musiała posprzątać, ale na razie nie mam kilofa. Jak pamiętacie, wczoraj, znaczy wczoraj, no tak, w sumie w Minecraftowy wczoraj znaleźliśmy to tutaj, ale o, to jest też żelazo, ja widziałam tylko ten węgiel. O, przesuń się smoku. Okej. Możemy sobie gdzieś z drugiej strony zaparkować, że tak powiem, żeby to... O, to. Ty patrz, jakieś wejście do kopalni. Może diamenty dzisiaj znajdziemy. Dobra. O nie, rozpadało się. Uwaga, o.
Smoku, spoko, spoko, spoko. Boże, czekajcie, za chwilę wrócę, bo normalnie muszę ogarnąć tego smoka, bo patrzcie, co mu się dzieje. Bo podekscytowany jest, ale patrzcie, widzieliście to? To było na nagraniu. Ten lód jakby zniszczył. Smoku, proszę, nie zacinaj mi Minecraft. Jezu, co się z nim dzieje? Widzicie, jaki wkurzony? Może przez deszcz, a nie śnieg. Może przez deszcz. Nie wiem. Widzimy się za chwilę, bo normalnie muszę na chwilę zastopować. Okej, już jestem, bo po prostu musiałam przepędzić królika. Zauważyłam, że bardzo lubię je jeść, a ja nie chcę, żeby jadł króliki. A kiedy je je, to widzieliście, że ten zionął aż swoim lodem. Ale ładny jest, on już jest takim starszym. Patrzcie, w ogóle mu się oczy zmieniły. Ma teraz takie już takie dorosłe oczy. Nie no, fajny jest. Jest nawet spoko, tylko po prostu musi przestać te króliki zabijać. Dobra, wchodzę. Trochę się boję, bo nie mam żadnego uzbrojenia. Oprócz 6 <laughs> drewien. Ale dobra, zejdźmy sobie. O, to jest skrzynka. Ale ja zobaczę, czy... A nie, nie ma nic pod nią. Chociaż może lepiej zrobię sobie kilof, zobaczę, tak dla bezpieczeństwa. Bo ja coś nie ufam tym skrzynkom. Ja coś nie ufam. Dobra. Wykopałam tam to drzewo, bo stąd mam... Okej. Dziwne. Nie wiedziałam o tym. Dobra. To jest węgiel w ogóle. Ale czy coś jest pod tą skrzynią? Okej, nic tutaj nie było chyba, ale spoko. O, jest złote jabłko, znaczniki i książka Fire Aspect. Dobra, przyda się. Przyda się. Przyda się. Ale ja już widzę, że te skrzynki są... O, patrzcie, jakie żelazo. Nie no, ja tutaj wykopię kamień. Oj, o, tu jest to żelazo, co widzieliśmy. I po prostu zrobię sobie kamienny, żeby wykopać żelazo. Normalnie się już tutaj jestem taka zaawansowana. Dobra, wezmę to, zbiorę. Okej, to jest dziwne strasznie. Dziwne są te ory, no ale trudno. No patrzcie, coś jest dziwnego. Iron jakiś coś tam. Ale fajnie, że jest tyle tego żelaza, bo mi się przydaje. Ale Boże, tutaj jest łatwo spaść. Dobra, ten węgiel też sobie zbiorę.
Ja nie wiem jak, dlaczego, ale dobra. Teraz otwieram to. Okej, Magic, nie wiem co to, ale patrzcie, ile jest znaczników. Czy no nas, nie wiem, jak to się nazywa, ale no niebezpiecznie tutaj jest. Niebezpiecznie. Jezu, ja myślałam, że to jest emerald, że to są emeraldy. Ale wiecie co? Ja tutaj zostawię to, bo może kiedy indziej to odwiedzimy. Ale chodzi mi o to, że widziałam taką kopalnię, tylko muszę sobie przypomnieć, gdzie ona była i zaraz wam powiem. Więc za chwilkę. Okej, słuchajcie. Jeszcze jak tutaj byłam, chciałam sobie po prostu trochę rozkopać kamienia. I patrzcie, co znalazłam. Ukryta skrzynka. Ale wydaje mi się, że już więcej nie będzie, ale patrzcie. Patrzcie. Co to jest? Dragon Command Staff. Trzeba to sprawdzić w ogóle, gdzie jest mój smok, bo on mi pewnie zwiał. No nie, jest w tym samym miejscu. No nieźle. O co w tym chodzi? Wytłumacz mi. Dragon is now wandering. Czyli, że teraz będziesz chodził. Tak? A jeśli dam jeszcze raz. A, bo nie to się. Nie! Nie, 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 nie. Nie. Że nie po upadku. Chociaż ciężko to nazwać zawsze, skoro pierwszy raz. No ale dobra, niech będzie. Smoku, gdzie jesteś? Jej. A nie, to są kolce jego. Ała. Jezu, to wypycha jakoś. Dobra, trzeba tam pójść. Ale nie, no tam są wszystkie moje rzeczy. Halo. Okej, aktualnie już jestem na smoku. I właśnie wlatuję tutaj na górę. O, dobra. Smoku, no, weź proszę. Dobra, już tutaj nie będziemy raczej, więc polecimy sobie tutaj. Ale ja wam pokażę tą kopalnię, o której mówiłam. Ponieważ ona jest obok zamrożonego statku, ponieważ ja sobie tam między dwoma odcinkami oglądałam. Tutaj mój smok pięknie mi zamroził statek jakiś. Nic w nim nie było ciekawego, więc po prostu zamroził i tyle. Ale tu, w tej oto wysepce widziałam kopalnię. Tak, kopalnię. I mój smok będzie czekał na zewnątrz, ponieważ jest ona za mała na niego. Tak. Dobra. Więc ty, smoku, który już mi gdzieś ucieka, nie, staying. Będziesz teraz stał. Będziesz stał i tutaj pilnował na czatach będziesz po prostu. Ja w tym czasie się wybiorę do tego tunelu. Więc no, tylko przydałoby się światło.
Okej. Kurczę. To jest mega ciemno, ale dobrze, że tu jest woda, bo można skakać. Tam było żelazo, ale ja ominęłam. Ale nie wiem dlaczego. Bo mi się... O, patrzcie, to jest srebro chyba. Ta, to jest srebro z tej modyfikacji. A, już jesteśmy w podziemiach. Okej, tu jest jakieś też dziwne coś. A ja się postaram. O, tu jest lapis. Jezu, ile tu jest rzeczy. Takiej kopalni to jeszcze nie widziałam. O, to jest srebro znowu. Oho, to jest lawa. Myślę, że to... Jezu, ja myślę, że to są diamenty. Tu nie. Jakieś srebro, które jest takie samo jak żelazo. Ale dobra. Nie mam za bardzo budulców, a przydałoby mi się coś, więc sobie zrobię most. Tylko, że... O, dobra. O nie. Takie o nie. W ogóle nie mam przepalonego tego żelaza mojego, więc będę musiała to zrobić. To tu jest trochę strasznie, bo jest mega ciemno. O nie, most mi się pali. A nie mam więcej pochodni, muszę trzymać. Okej. Nie. Gdzie teraz? Zgubiłam się chyba, ale dobra. To jest jakieś coś. To nie wygląda za miło. To jest jakaś jaskinia. Okej, co tu Przecież to są... O nie, te kwiatki są zepsute. Okej, mam jakiegoś kwiatka, ten... Aha. Feather Blossom. Ale patrzcie, ale ciekawe, dobra. Mega dziwne. Dobra, idziemy dalej. Co tu jest? Może to jest... Nie. <laughs> Jakaś smutna. Może tutaj coś nie. Okej, dobra, <laughs> nieważne. Chyba w tą stronę. No nie głupie kwiatki. Co? Co? O. Sobie zabieram tego kwiatka, bo mam go dość. Ty idziesz za mną. Nie, nie. O, tak samo jak ty. Chociaż w sumie to się może przydać, dlatego biorę te kwiatki. A te żółte to co? Alder. Nie wiem. <gasps> Nie wiem, co tu robię. Nie zdążyłam. O nie. Dobra. Wrócę za chwilę. Może mi się uda je odzyskać jakoś. <laughs> Score 56. Nie, nie próbowałam wcale pływać w lawie. Jestem z powrotem już. Odzyskałam trochę rzeczy, bo nie wszystkie i nie mam niestety tej właśnie tego Dragon Staff. I chcę to zrobić, ale dowiedziałam się, z czego to się robi.
Musiałam mieć głowę tego smoka. A, tego nie chcę. Nie chcę. Więc na razie to nie kot, ale w sumie, Boże, nie kot, tylko smok. On będzie teraz zamrożony i nie wiem, za bardzo nie mam pomysłu, co zrobić. A może jak na nim będę latać, to się rozrusza, nie wiem. No trzeba będzie zobaczyć, nie? Okej, ale dobra, trzeba iść do tej jaskini, nie? Więc o... Jakim cudem? Ej, widzieliście to? To było dziwne dosyć, ale już znalazłam, wam powiem, trochę taką jaskinię. I tutaj porozstawiałam pełno pochodni, bo mam ten... Bo miałam po prostu dużo węgla. I no. Czekajcie, bo to jest bedrock. A ja tego nie chciałam? Nie wiem, czekajcie sobie. O, to jest w ogóle ten, sobie zbiorę. A i wiecie co, dowiedziałam się, co to jest. To jest, moi drodzy, kwarc. Na razie kwarc mi nie będzie potrzebny, ale jeśli będę chciała sobie zrobić jakiś enchant czy coś, znaczy nie enchant, tylko Boże, jakiś domek fajny czy coś, to wtedy tego użyję. Ale dobra. Gdzieś było wejście do jaskini, chyba tam, więc trzeba się tam udać, ale mam pełną kobla, bo trochę tutaj już grałam, stąd mam tyle rzeczy. Dobra, tutaj już jest ciemno. Na spokojnie, tylko w którą stronę to było chyba w tą. Tam. I patrzcie, w ogóle jakiś krzaczek, ale dobra. To jest złoto, złoto nie potrzebuję na razie. Chociaż złote jabłka by się przydało zrobić. Ale to zrobimy w swoim czasie. O, tutaj. O, i tutaj możemy już iść, bo widziałam po prostu duży tunel. O, i to, wiecie, to jest bardzo drogocenne, bo to jest mocniejsze od diamentów, z tego co wiem. Ale z tego nie wypada, trzeba mieć diamentowy kilof. To jest niezłe, nie? No ale to jest... O Jezu. <gasps> Tam bedrock i co teraz? Dobra. Na szczęście można się budować. Tutaj też sobie zabudowałam kawałek ściany, bo w ogóle zrobiłam sadzonki drzewa, więc mogę już... No wiecie. <laughs> Boże. Się teraz... O! Patrzcie, diament jest. Jest diament. Nie zauważyłam go wcześniej. 8! 8! 8 diaksów. Nice. To jest coś. No to już mi stać normalnie. Okej, dam sobie to do drugiej ręki. Nie chcę, żeby było tutaj tak ciemno. O, jest kolejne diamenty. Mam dzisiaj szczęście chyba. Wow. Diamenty wszędzie.
Dobra, tutaj jest jakieś srebro. Jest za długi ten tunel coś, ale o, jest ten do enchantowania. Ja sobie mi się to przyda, więc... O, tam się coś świeci na końcu lawa. Ej, tam są pochodnie. Dobra. A muszę patrzeć, czy nie ma diaksów. To mi się bardzo przyda. O, dobra. Jest! Ej, to jest najlepsza kopalnia, w jakiej ja byłam normalnie. Nie wiem, ale tam coś jest. Ja bym bardzo chciała do tego pójść. Tylko się rozglądam jeszcze za diaksami, ale chyba... O, jest jeszcze. Ja, no nie mogę, 17. Ale dobra, to jest lawa. I kolejny diament. Ludzie, przecież to jest... O, ile ich tu było? Ja cię kręcę. O, jest kowadło, jest skrzynka. O, jest książka. Zobaczmy sobie. Jeśli czytasz tą książkę, to wiedz, że w tych torbach są różne rzeczy, którymi się posługiwałem przez całe moje życie. Odchodzą na zawsze, zanim mą rodzinną pustynię zamrożą już do końca smoki. Jeśli stąd pochodzisz, to wiedz, że... Co? Halo? Chyba nie tu. Okej. Nie wiem co, ale zobaczmy te torby. To jest record bag. Tu są płyty muzyczne w tym. A dobra, ale zobaczmy na przykład orbag. Nie, ja przez... I patrzcie. O, to jest super. Tutaj normalnie możemy sobie ory. To jest git. Czekajcie, jest więcej tych torb. O, jest. Dobra. Kurczę, nie dostałam diamentów, ale dostałam takie... O, emeraldy są. Emeraldy są z nami. Uhu. Jest dobrze. I guess. To mi się na złote jabłka przyda. Ja cię kręcę, ale super, ale bogactwo straszne. Dobra, wyłożę to wszystko. Chociaż tego nie potrzebuję, tych dwóch, więc to tutaj schowam. Aha, i mam ten kwarc, zastanawiacie się skąd, ale to wam potem pokażę. Dobra, co my mamy tutaj jeszcze? Toolbag, to co znaczy? O! Jakieś narzędzia, ale czemu wszystkie złote? Przecież złote się tak szybko kończy strasznie. One, dwa, atak. Dobra, ale dostałam jakieś tam narzędzia. Te mi się nie przydadzą jedynie. Chociaż siekierkę... Nie wiem, ciężko stwierdzić. Odłożę sobie na pewno te rzeczy, które mi się nie przydadzą, czyli to, to. W sumie złoto... Nie, to na pewno mi się nie przyda.
W sumie wystarczy mi jedna motyka. Dwa mogą być, bo one się szybko kończą. Łopaty takie są ok. To mi jedynie jest niepotrzebne. Ta łopata też. Dobra. Książkowe. Ok. Halo, to są same jakieś... O, książka, ale ona mi nic nie robi. A to są jakieś... Cast koszt. 30, 15, 50, 40. O co w tym chodzi? Nie wiem, nie rozumiem tego. Może ja to lepiej odłożę, bo to jest jakaś czarna magia. No nie wiem, co to. Lepiej to zostawić tutaj. Record bag. A, to są te płyty. One też na razie nie są potrzebne. Nawet nie mam płyty grającej. Więc dobra, a to old queer. To mi te strzały daje, to mi się, to spoko, to mi się przyda. Ale dobra. O, to są różne rodzaje. Właśnie tak, Boże, cofnął mnie. Dobra, to odłóżmy te płyty, bo one są kompletnie bezużyteczne. W sumie to te rzeczy, które mogę położyć, a które mi się nie przydadzą, to położę po prostu. Dobra. 3 węgle. Dobra, zabunkrowałam to całe. Teraz mogę odłożyć przynajmniej te płyty. Książka mi się może przydać. Chociaż marnie, no ale może. To sobie weźmiemy potem. Food bag jest jeszcze. To jedzenie się dostaje. Mam ciasto i rybkę. Może mój smok polubi rybę. Dobra, wiecie co? Ja tutaj tego nie będę otwierać. O, potem Magic bag. Czekajcie, bo aż mnie to zaintrygowało. Magic powder. Nie powder. Ale po co to jest? Nie wiem. Ale nie mam miejsca w ekwipunku. Czego na razie nie potrzebuję. Potrzebuję tych śnieżek, nie potrzebuję tego. Tego też nie potrzebuję. To wezmę sobie to, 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 to. W sumie tego... O, record bag nie potrzebuję, ale to potrzebuję na przykład to. Tool bag to nie. Book bag. O, mam jeszcze jeden, no to sobie otworzę książki jakieś. O! <laughs> Akurat. No dobra. No to jest kowadło, więc spoko. Ale nie wiem, co znaczy. <laughs> Więc no. A dobra, czego ja nie potrzebuję?
Co? Tutaj strzału nie potrzebuję. Co tam? Foodbag. Stomax, nie. Toolbag. Potionka. Potion bag. Potion bag mi się przyda. Ale nie tak bardzo jak to. Więc to sobie, a może zamiast tego. Ten magiczny proszek może mi się przydać. Ale to na pewno nie. Dobra, wezmę to. Może jak będę miał jakiś ten, to będę miał jakąś fajną potę. Dobra. To ja zostawiam to. No, zmarnowałam ciasto na Altruna. Dobra, zostawię jej tutaj na wszelki wypadek. W sumie teraz będę już wracać stąd, ale to chwilę zajmie. Więc ja się już z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapce w górze. <laughs> Tak. I no. I ogólnie postaram się znaleźć tego człowieka, bo z tego, co mi się wydaje, to nie są aż takie stare te ruiny i możliwe jest, że mogę go jeszcze znaleźć. A jeśli go znajdę, to się dowiem, o co chodzi z tą końcówką tej książki, że co mam wiedzieć, nie? No i widzimy się w następnym odcinku, a ja się z wami już żegnam.